To jest Espresso z Układem Sił. Eugeniusz Romer, zapraszam. Prezydent Serbii Aleksandar Vučić umieścił na Instagramie niepokojący wpis. Wynika z niego, że w ostatnim czasie otrzymał informacje, które zagrażają bezpieczeństwu jego państwa oraz Republiki Serbii, będącej częścią Bośni i Hercegowiny. Vučić napisał, że w najbliższych dniach zapozna ludność kraju z tymi informacjami i nadchodzącymi problemami. Jak stwierdził, Serbia zwycięży.
Doświadczenie pokazuje, że prezydent Serbii lubi przede wszystkim podgrzewać atmosferę w takich sytuacjach kryzysowych, a bądźmy szczerzy, jest lekki kryzys polityczny w Serbii. No to on oczywiście odwołuje się do tego wspólnego wroga, jakim jest Kosowo. Więc możliwe, że to jest kolejny zabieg, który ma na celu zjednoczyć wokół wspólnego wroga społeczność serbską. Zaraz pod tym postem, kilka godzin później, pojawił się post, gdzie Vučić razem ze swoim najstarszym synem pozuje. No i ten syn ma koszulkę z logiem, który jest takim symbolem walczących Serbów w Kosowie i tekstem Nema predaje, który możemy przetłumaczyć jako nie poddamy się.
Mówi doktor Małgorzata Bogusz, ekspertka do spraw Bałkanów Zachodnich. Kilka dni temu premier Kosowa ponownie informował, że Serbia rozmieściła wojska na granicy dzielącej oba państwa.
Ona jest patrolowana głównie przez wspólne patrole wojsk K FOR-u z serbskimi wojskami albo właśnie z K S B, czyli z tymi kosowskimi siłami bezpieczeństwa. Więc obecność jeszcze na tej linii administracyjnej nie powinna być postrzegana jako jakieś niebezpieczeństwo, bo to jest jeszcze w granicach normy. Przypuszczalny atak na Kosowo jest atakiem na NATO tak naprawdę, bo Kosowo jest kontrolowane przez Sojusz Północnoatlantycki, niemalże zależne bezpieczeństwo Kosowa, więc tu raczej bym w ogóle na to nie patrzyła. Myślę, że w najbliższym czasie możemy się spodziewać takich prowokacji i kampanii dezinformacyjnej z obydwu stron.
Niedawno Kosowo zostało członkiem Stowarzyszonym Zgromadzenia Parlamentarnego NATO. Zaangażowanie Zachodu na Bałkanach się zwiększa, co może nie być na rękę Rosji. Serbia jest tradycyjnie postrzegana jako państwo bliskie Moskwie.
Na pewno Rosji bardzo zależy na Bałkanach. To jest gorący region, łatwo skonfliktować tam ludzi, więc Rosji by zależało na tym, ale tu trzeba też pochwalić ostatnie właśnie działania zachodnich, powiedzmy, organizacji, które intensyfikują swoją obecność tam, czyli tutaj możemy wspomnieć i o rozpoczęciu negocjacji Unii Europejskiej z Bośnią i Hercegowiną, o tym statusie Kosowa, o tych nowych bazach w Rumunii, w Albanii. Ta obecność jest coraz większa i rzeczywiście może być tak, że Rosja trochę czuje, że Bałkany są już bardziej prozachodnie, a Serbia i Republika Serbska stają się takimi samotnymi wyspami.
Dodaje Małgorzata Bogusz. Kosowo odłączyło się od Serbii po interwencji wojsk NATO w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. W dwa tysiące ósmym roku ogłosiło niepodległość, której Belgrad do dziś nie uznaje.
To było Espresso z Układem Sił. Zapraszamy również do słuchania i oglądania naszych dłuższych form na YouTube i w Spotify oraz czytania analiz i artykułów na w w w kropka układ sił kropka p l i w papierowej wersji magazynu.